Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie żeberka z kapustą kiszoną i z ziemniakami, ale nie będzie taki klasyczny przepis. Będzie to taka moja wersja: kapusta kiszona, ziemniaki i żeberka. Do tego będziemy potrzebowali jeszcze dwie cebule, dwie marchewki, musztardę francuską, kawałek słoniny wędzonej, e, pieprz ziołowy, czosnek, papryka, e, papryka wędzona, kminek i czosnek suszony. E, do tego jeszcze będzie potrzebny przecier pomidorowy. E, dzisiaj tak troszeczkę nietypowo to nagrywam, dlatego że film miałem nagrany, a nie to jakoś, nie wiem, coś się stało i nie mam w ogóle w nim dźwięku, więc dzisiaj nagrywam to z narracji. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przepis prosty, także powinienem podołać temu zadaniu, więc lecimy. Zaczniemy od żeberek, klasyka. Zaczniemy od mięsa, musimy je zamarynować chwilkę, także im dłużej marynujemy, tym lepiej, ale dla nas wystarczy naprawdę parę chwil z tego względu, że robimy ten obiad na dziś, ma być to zrobione jak najszybciej, a to już później samo będzie w piekarniku siedziało dwie i pół godziny, więc już tam nie będzie ingerencji z naszej strony żadnej, a wykonujemy ten przepis praktycznie w dwadzieścia minut. Teraz musimy ściągnąć błonę, błonę z żeberek. Zawsze się ciężko zaczyna ściągać, ale jak już chwycicie ten kawałeczek, ten początek, najlepiej właśnie przez ręcznik papierowy, tak jak tutaj to robię, to już wtedy idzie to całkiem spoko, także zobaczycie zaraz, że o, tak już tutaj się udało trochę chwycić. Jednym ruchem się ściąga tą błonę i jest super. Tam jeszcze kawałek mi został, taki malutki, no okej. Ale widzicie, że nie ma z tym większego problemu. Super. Teraz potnę sobie to na porcje. Porcje najlepiej takie, no widzicie, te żeberka są całkiem spoko. Takie porcje po dwa żeberka. No to i fajnie podzielne jest i... I co? No i nic, i jest fajnie podzielne, no. Najwyżej sobie dwa kawałki wrzucić na talerz. Ale się to dziwnie nagrywa, jak po prostu ja to tam sobie kroję i sobie opowiadam, co tam niby robię. Znaczy w sumie co robię. Okej. No musimy je porządnie posolić, także ta łyżeczka soli na każdą stronę. Ja mam tych żeberek w ogóle tam kilogram trzysta, także trochę tego jest towaru.
Pieprz ziołowy. Pieprz ziołowy na polskim rynku występuje w sumie, w sumie takie trzy firmy są takie konkretniejsze, to jest Prymat, Kamis i to, co ja tam mam, to ja nawet nie wiem, co to jest za firma, <laughs> ale mam akurat ten, bo tylko ten był w sklepie dostępny i powiem wam, że i Prymat, i Kamis, i to, to co ja tu mam, naprawdę świetna jest ta przyprawa. No i sól z drugiej strony musi być oczywiście. A z tym, że Kamis ma to z dodatkiem papryczki chili bodajże i jest troszeczkę ostrzejsze, także na to uważajcie. Jak już będziecie w sklepie, kupcie sobie tego Prymata. Nic nie mam żadnych pieniędzy z tego, że reklamuję akurat to teraz, ale, ale jak już macie coś kupywać, to kupcie coś porządnego. No i oczywiście czosnek granulowany. Do tego będzie papryka wędzona, słodka. Tak, nie żałujemy tych przypraw. Te żeberka muszą być jakieś, także naprawdę nie żałujcie. No i przyprawy z deski oczywiście też lądują na żeberkach. Musztarda francuska, trzy łyżeczki. Ona jeszcze przyspieszy to marynowanie tego mięsa. To mięso będzie bardziej kruche. To wiadomo, im dłużej to będzie w tej marynacie, tym lepiej, ale jak, tak jak mówiłem, nie mamy czasu. No znowu idzie czosnek. Jeszcze troszeczkę. To ile przypraw wrzucicie, to zależy naprawdę tak od Was. Możecie jeszcze zmienić sobie te przyprawy. Bardzo fajne jest zmielone ziele angielskie lub też liść laurowy zmielony w młynku na drobno. Też to jest fajna przyprawa. Ja tego nie pokazuję za często z tego względu, że nie każdy ma możliwość sobie zmielenia ziela angielskiego lub liścia laurowego, więc pokazuję raczej takie prostsze przyprawy. Teraz kapusta. Kapusty mam pół kilograma i powiem Wam szczerze, że gdybym to robił jeszcze raz, wziąłbym tej kapusty kilogram, bo troszeczkę mi zniknęła w tym daniu, a szkoda. Eee, jakoś tak, nie wiem, no nie wyparowała, ale po prostu kilogram by musiał być, naprawdę. Dobra. Przekroiłem sobie na mniejsze części, żeby się lepiej jadło. Teraz cebula w piórka, klasyka.
W takich zapiekankach tego typu dania jednogarnkowych właśnie cebula fajna jest właśnie w piórka, a nie w kostkę, bo ta w kostkę to ona tam całkowicie zniknie i nada tam oczywiście jakiegoś smaku i tak dalej, ale tej cebuli tam później nie ma. Ja lubię, jak tą cebulę jest po prostu widać. Okej, no i kminek. No zobaczcie, tego kminku półtorej łyżki. Dlaczego tyle? No to jest taki wpływ <laughs> czeskiej kultury na moją osobę. Ja bardzo lubię kminek, tak samo jak Czesi uwielbiają kminek. Ja kiedyś go nienawidziłem, a to był uraz z wojska. Myśmy mieli pancer wafle kminkowe. To było, to było masakryczne, tego nie szło ugryźć. No i to było przesiąknięte kminkiem. Ale po latach wróciłem do tematu, bardzo go lubię. Zresztą fajnie działa też na trawienie. No i ziemniaki. Ziemniaki kroimy na takie grubsze talarki, tak jak widzicie, centymetr, może być nawet półtora centymetra. Jak macie małe ziemniaki, możecie zostawić w całości. To nie ma z tym żadnego problemu. No i uważajcie na palce, widzicie, jak ja się tam kurczę raz dziabnąłem, to do teraz się nie mogę, nie może się zagoić. A marchewka też takie krążki i okazuje się, że miska zrobiła się za mała. No dobra, bierzemy większą miskę. No i solimy, wiadomo, te ziemniaki to trochę potrzebują, tych ziemniaków też jest około kilograma. Także ta łyżeczka to jest tak na dzień dobry, żeby po prostu ten ziemniak miał jakiś smak, bo on wciągnie, wciągnie tą, tą, tą słoność kminku, oczywiście tak, to znowu Czesi. Oni tam wszędzie kminek dają, ja też lubię ten kminek dodawać, bardzo dobrze smakuje później. Czosnek granulowany staropolski to też jakąś łyżeczkę. I oregano. Też spokojnie jakąś łyżeczkę. Może być tymianek, jak nie macie oregano. Tylko że wiadomo, oregano, tymianek, nie przesadzajmy z tym, żeby to po prostu nas nie rozwaliło. Później jeśli chodzi o smak. No i ten mój wspomniany, moja wspomniana słoninka. Znalazłem taki świetny sklep. E, tradycyjne wyroby to są pod Nową Solą, tutaj gdzie ja mieszkam, w sumie niedaleko. A często tamtędy przyjeżdżam, zawsze tam zajadę i coś sobie ciekawego kupię. I oni mają tą właśnie słoninę wędzoną, ona jest jeszcze w przyprawach, to jest akurat w papryce. No wam powiem, że kurczę, ona jest mega.
Jest naprawdę świetna. Mają jeszcze taką z czosnkiem. Tą z czosnkiem jeszcze nie próbowałem, ale ta z papryką jest po prostu super wymiata. No dobra, to składamy to wszystko. No tak, naczynie do zapiekania wysmaruję sobie smalcem, no bo na dole będzie kapusta leżała, a wiadomo, że kapusta i smalec to one się lubią. Te dwa składniki bardzo, bardzo, bardzo. No i widzicie, jakie to proste, tylko wysypujemy. Ja wam mówię, dwadzieścia minut max, żeby to po prostu przygotować, wrzucacie do piekarnika i dwie i pół godziny tego nawet nie dotykacie. Ja tego nic z tym nie robię, nawet nie dotknąłem. A wyszło przepysznie, naprawdę. Bo wszystko macie świetnie przyprawione. To jest, każdy element tego dania jest po prostu super przyprawiony i tak musi być i po prostu to musi dobrze smakować. Na samą górę ta słoninka, ona będzie się wytapiała i te całe danie po prostu spoi w jedno, w jedno pyszne danie. Ta słonina u góry to jest po prostu mega. Tak, i tu mam przecier pomidorowy, mam go gdzieś tutaj jakieś pół litra, zwykły, najzwyklejszy. Przynieście sobie, jak macie swój domowy, przynieście sobie z piwnicy i zalejcie to po prostu i tyle. Widzicie, tu nie ma żadnej wody, nie ma żadnych tam cudów na kiju więcej, więc to wam stworzy taki bardzo fajny sosik, przyjemny na samym dole. To też yy, będzie po prostu zapobiegało temu, że się to przypali, a udusi się to super. No i teraz ta najważniejsza część, ponieważ to siedziało w piekarniku u mnie dwie i pół godziny, to już mi lekko ostygło. Wyciągnąłem sobie już jakąś chwilę temu z piekarnika. No wygląda to naprawdę nieźle, muszę wam powiedzieć. I jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, mam inaczej ustawioną kamerę. No jest tutaj kapusta, są żeberka, są te wszystkie warstwy zachowane. To jeszcze na dole jest świetny sos. Posypię sobie jeszcze dodatkowo koperkiem. No i zobaczymy, jak to wygląda. No, oczywiście marcheweczka super miękka. Mm. No jaka dobra. Ziemniaki.
Mm, kapusta. Super. No i żeberko, najważniejsze. Tak odchodzą kości. To jest znak, że żeberka są naprawdę, naprawdę dobrze zrobione. Zobaczcie to. No i teraz najważniejsze z całego dania. Mm. To już jest Meksyk normalnie, super. Przepyszne. I ta musztarda dała takiego fajnego szmyrcu tutaj. Kurde, podoba mi się to. Naprawdę super rzecz. Jedynie co, dodałbym tutaj kilogram kapusty, a nie pół kilograma, bo jest mi jej tutaj troszeczkę mało. Innymi słowy, <laughs> rzecz przepyszna. Serdecznie polecam zrobić sobie coś takiego. I zapraszam do następnych moich filmów. Komentujcie, róbcie. Jak zrobicie, to napiszcie, jak smakowało. Pozdrawiam.